Dzień dobry, dzisiaj przeanalizujemy najczęstsze mity żywieniowe, które były powtarzane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w mediach społecznościowych, przewijało się to w radiu, w telewizji. Dlatego, żeby nie przedłużać, lecimy. Pierwszy mit to superfoodsy, czyli niby znajduje się na świecie jakiś jeden produkt spożywczy, który jest zdrowy, leczy wszystkie choroby świata i pomaga nam schudnąć, przytyć, powodować, że nasz mózg będzie sprawniej działać i wiecie, szyję teraz, ale taka narracja jest zbudowana, że nie wiadomo, co on potrafi, a tak naprawdę to zbilansowane żywienie może spowodować, że nie będziemy chorować, może pewne choroby też cofać, ale nie ma jednego produktu, który jest turbozdrowy. Przykładowo, kurkuma, ok, ma przeciwzapalne właściwości, czy owoce jagodowe również, ale to nie jest powód, żeby jeść tylko kurkumę i pić wodę. Kolejna sprawa, detoksykacja, a dokładnie diety detoksykujące, czy też, cofając się do pierwszej mojej myśli na temat superfoodsów, produkty oczyszczające naszą krew, wątrobę, mózg i wiecie, ludzie już oczyszczają praktycznie wszystko, nawet pod paznokciem brud będzie oczyszczał jednym produktem. Jeszcze raz, element zbilansowanego żywienia, pewne produkty jak, nie wiem, sylimaryna z siemienia lnianego, tylko z ostropestu plamistego, ma pewne wartości udokumentowane naukowe, które usprawniają pracę wątroby i pomagają w detoksykacji, ale to nie jest tak, że my będziemy teraz, im więcej będziemy jeść te-, tego ostropestu, tym lepiej nam to detoksykacja wyjdzie. Tak naprawdę pierwsza złota zasada to nie uszkadzać, nie obciążać naszych organów poprzez narkotyki, papierosy, śmieciowe żarcie, przesadną ilość konserwantów i tak dalej, i tak dalej. Organizm sam poprzez nerki, wątrobę oczyści, tylko mu nie przeszkadzajmy, pijmy dużo wody, wysypiajmy się i będzie git. No i gluten jest to białko, które faktycznie osoby, które mają celiakię, nietolerancję glutenu czy nieceliakalną nadwrażliwość na gluten, ok, te osoby mogą obserwować dyskomfort po spożyciu na poziomie czy to właśnie neuronalnym, jest taki osowiały proces myślowy, czy mgła mózgowa, czy jelita też nie za dobrze pracują, czy nawet samotrawienie jest pogorszone, ok, te osoby jak najbardziej, ale lwia część ludzi, jeżeli ma zbilansowane żywienie, może jeść gluten. I teraz rozróżnijmy, gluten znajduje się w różnych zbożach. Problematyczną kwestią może być stosowanie zbyt dużej ilości mąki białej rafinowanej z pszenicy. No to okej, tutaj bym ewentualnie na rzecz, nie wiem, płatków owsianych czy mąki migdałowej, owsianej, ryżowej, takiej, która ma trochę tej pszenicy mniej, no to spoko. Dostarczymy więcej witamin, minerałów, sumarycznie możemy spowodować, że jest więcej korzyści niż negatywów, ale żeby od razu wysnuwać teorię, że gluten to jest toksyna i ono zalepia nam jelita, powoduje choroby neurodegeneracyjne, no to trochę zbastujcie. Woda z cytryną przyspiesza spalanie tkanki tłuszczowej, a czasami nawet powoduje, że spalamy więcej kalorii. Być może ta teoria jest u podnóża wysnuta źle, bo to nie cytryna z wodą, tylko sama woda może powodować, że nie mamy takiego łaknienia. Też jest złota taka zasada, że jeżeli wydaje ci się, że jesteś głodny, napij się wody i poczekaj pięć minut i zobaczysz, czy faktycznie jesteś głodny. Bardzo często ludzie nie wiedzą, nie potrafią interpretować swojego sygnału fizjologicznego. Często chce im się po prostu pić, a nie są głodni. Napiją się i ta chęć na jedzenie mija, dlatego tutaj można to podciągnąć pod to. Ale przykładowo nie ma czegoś takiego, nie ma żadnych badań, które mówią, że jakiś proces biochemiczny utleniania dodatkowych kwasów tłuszczowych się uruchamia w naszym ciele i spalamy tkankę tłuszczową szybciej. No nie. Woda z cytryną świetna sprawa, orzeźwia, odświeża, powoduje, że pijemy, że jesteśmy lepiej nawodnieni, a to ma same superlatywy w kontekście mózgu. Lepiej pracują nasze neurony. Też pamiętajmy, że mózg to dobrze uwodniona struktura tłuszczowa, tłuszcz i białko i woda, i te procesy między innymi przekaźnicze dopaminy, serotoniny, gaby są w środowisku wodnym, dlatego jeżeli jesteśmy odwodnieni, to też czujemy się osowiali i mamy problemy z koncentracją, jesteśmy szybciej rozdrażnieni, bo dochodzi do zaburzeń na poziomie naszych neuroprzekaźników. No i słodziki nieszczęsne są niezdrowe. Powiem tak, w kontekście jelit na pewno, i to kilka ciekawych badań jest, które śmiem twierdzić, że mówią, ok, może powodować zaburzenia mikrobioty jelitowej, przerost tych potencjalnie patogennych bakterii zaczyna się tam więcej namnażać, a to już może wpływać na układ odpornościowy, na nasze samopoczucie. Ale patrząc dalej z innej perspektywy, mój przykład. Mam kolę zero, która w lodówce stoi litrowa przez pięć dni. I teraz chcę coś słodkiego zjeść, idę po kole, biorę łyka i nie jem w to miejsce dwóch snickersów. Kolejna sprawa, biorę łyk, mam zaspokojone sztucznie, bo sztucznie, bo jak sama nazwa wskazuje, sztuczny słodzik, czy to jest właśnie sorbitol, czy inne wynalazki, ale nie podjadam przetworzonych produktów, które dodatkowo nabijają kalorie, czyli tutaj mamy trochę być może faktycznie ryśnięte jelita, a z drugiej strony mamy lepszą kontrolę łaknienia w kontekście, że nie podjadamy. Jak tutaj dorzucimy fakt, że ja zbilansowanie się odżywiam, mam powiedzmy warzywa, owoce, mięsa, nasiona, oliwy, oleje na fajnym poziomie, to jest y, ustrukturyzowane, No to nie uważam, żeby to był w ogóle problem taki słodzik. Osoby, które jedzą przykładowo przetworzone produkty, jedzą dużo produktów zwykłych słodzonych glukozą czy fruktozą i jeszcze na to słodzik przywalą, no to okej, no to faktycznie jest to problematyczna kwestia, ale jeżeli to jest z umiarem wszystko wplatane, nie widzę problemu. Jaja są niezdrowe dla serca, posłuchajcie. Temat na tym kanale przewałkowanym wzdłuż i wszerz. Osoby, które nie mają hipercholesterolemii, czyli wrodzonej, dziedzicznej choroby dotyczącej problemu z gospodarowaniem cholesterolu w naszym krwiobiegu, jajek nie muszą się bać. Co więcej, jajka jedzone systematycznie zmniejszają ryzyko chorób sercowo-naczyniowych ze względu na kwasy tłuszczowe, jednonienasycone czy cholinę. Też tutaj kontekst neurologiczny, zmniejszenie ryzyka chorób neurodegeneracyjnych, Alzheimer, Parkinson. Jaja jako element zbilansowanego żywienia, spoko opcja. Cholesterol też jest potrzebny. Teraz te wszystkie mity, które są powtarzane przez współczesnych dietetyków dotyczących, że margaryna jest zdrowsza niż masło, czy kwasy tłuszczowe nasycone są główną przyczyną chorób sercowo-naczyniowych, no to to są mity, które już dawno zostały obalone, ale nie wiem, czy ludziom się nie chce tego weryfikować. Ja akurat mam mnóstwo czasu, bo to jest moja praca. Potrafię po cztery pięć godzin dziennie sobie dziubać nad badaniami i badania przede wszystkim żywieniowe są na zasadzie kwestionariuszy, czyli osoba jest w badaniu, przychodzi do niej lekarz, co pani jadła? No, jadłam przykładowo mięso i jajka. Okej, no to jajka są, to pasuje, wpisujemy, ale to, że jadła burgera, czekoladę, salceson i inny syf, no to już tego nie uwzględniła, dlatego takie bazowanie na dużych grupach, ale są to badania kwestionariuszowe, no to ludzie, możecie te badania sobie wsadzić właśnie tam. Więc podsumowując, jaja jako element zbilansowanego żywienia, nie widzę żadnego problemu. Chyba że mamy nietolerancję na jaja, no to już jest inna kwestia, ale tu już mówimy o kwestiach patologicznych, a ja mówię o większości statystycznie istotnej, większej grupie społeczeństwa. To te osoby jak najbardziej tak. Kolejna sprawa diety. Niskotłuszczowe są najlepsze na odchudzanie. Słuchajcie, osoby słuchające tego tekstu, nie będące w branży, mówią: o kurde, dobra, tniemy teraz kwasy tłuszczowe do zera i co dzieje się po dwóch, trzech tygodniach? Mają zaburzenia łaknienia, mają niedobór witamin z grupy A, D, E i K, bo to są kluczowe witaminy wchłaniane w towarzystwie tłuszczu. I kolejna sprawa, wracają z potrojoną siłą efektu jojo do starych nawyków żywieniowych.
Minimalizacja tłuszczu może być dla osób, które mają problemy z woreczkiem żółciowym i kilka innych kwestii problematycznych, zdrowotnych, ok, ale nie ma żadnych badań pokazujących, czy dieta tłuszczowa, czy węglowodanowa, czy białkowa jest lepsza w kontekście spalania tkanki tłuszczowej. To bilans kaloryczny. Osoba zapierdzielająca sześć treningów w tygodniu będzie na high carbie też schudnie, bo będzie miała deficyt kaloryczny, mimo że jest na węglowodanach, które też tutaj węglowodany zaraz omówię jako jeden z mitów, że one tuczą. Osoba, która jest na średnio intensywnym treningu, więcej sobie robi cardio, robi jogę, spacery, ma dużo, na keto jest przykładowo, też schudnie, więc tutaj pamiętajmy, to wszystko zależy od celu, kontekstu i indywidualnej jednostki, ale nie ma czegoś takiego, że musimy być albo na węglach, albo na białku, na tłuszczach wyższych. To wszystko zależy od indywidualnych kwestii i na tym schudniemy, na węglach i na tłuszczu. Chodzi o przewagę makroskładników, dlatego pamiętajcie o tym. Kolejna sprawa, węglowodany tuczą. Nie węglowodany tuczą, tylko tuczy to, że siedzisz z dupą, nie zapierdzielasz, jeżeli już się decydujesz na węglowodany, bo węglowodany są przeznaczone dla osób aktywnych fizycznie i one sobie mogą wtedy jeść nawet pięć sześć gramów na kilogram beztłuszczowej masy ciała. Pamiętajmy, że węgle wypełniają glikogen w naszych mięśniach i wątrobie, wiążą wodę, czyli jeżeli nie ruszamy się, nie przepalamy tego glikogenu, siedzimy z dupą przy biurku i nie jesteśmy aktywni, a ktoś kazał nam jeść dużo węgli, no to okej, to wiążemy więcej wody i ogólnie jesteśmy nawodnieni bardziej, po prostu skład ciała nam się zmienia, ale to nie jest tak, że my od razu budujemy z tego tłuszcz. To też wszystko zależy od naszego zapotrzebowania kalorycznego, więc osoby, które są bardzo aktywne fizycznie, mogą jeść węgle i przepalą i nawet nie będzie jakiego, jakiegoś znacznego skoku wagi. Osoby, które są mniej aktywne, mniej tych węgli, więcej tłuszczu, białko na poziomie jeden, dwa, jeden, jeden grama na kilogram beztłuszczowej masy ciała i wtedy jest wszystko ok. To wszystko zależy od kontekstu. Cały czas kontekst, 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 a nie wyrywanie i mówienie, że coś powoduje tycie. Jest wiele czynników, które powodują tycie, głównie jest to nadmiar kaloryczny powodowany nieodpowiednią ilością aktywności fizycznej, czy po prostu przejadaniem się ponad miarę. Kilka słów na temat mleka, że najlepsze źródło wapnia. No nie do końca, wapń znajduje się również w zielonych warzywach, nasionach, pestkach, orzechach. Mleko jak najbardziej dobrej jakości, bogactwo witamin z grupy A, D, E i K, kwasy tłuszczowe. Jak najbardziej osoby, które lubią i jako jest to element zbilansowanego żywienia spoko, osoby, które jeszcze nie mają, tak jak ja, łojotokowego zapalenia skóry, który ten stan niestety zaostrza poprzez nabiał, no to mogą sobie stosować. Widzicie, to jest kwestia też indywidualna, ale stwierdzenie, że to jest najlepsze źródło wapnia, no to nie do końca, bo są również produkty bardzo dobre, jak nie lepsze i które mogą plożyć jeszcze lepiej drugiej osobie niż mleko. Dlatego pamiętajcie o tym, że nie dla każdego, jeżeli chcemy, możemy, ale nie musimy. No i jedzenie po osiemnastej powoduje, że przytyjemy. <laughs> Oczywiście, że nie. To wszystko zależy od dobowego zapotrzebowania kalorycznego. Jeżeli mamy zapotrzebowanie trzy tysiące, a jemy trzy i pół tysiąca, czy my zjemy to do osiemnastej, czy do pięć po osiemnastej, mamy tą nadwyżkę, więc przytyjemy zarówno przed osiemnastą, jak i po osiemnastej, ale jeżeli ktoś ma trzy tysiące i je dwa dziewięćset i zje do osiemnastej, to schudnie, a może nawet sobie zjeść do dwudziestej czwartej i też schudnie. Dlatego to wszystko zależy od tego kontekstu. Jeżeli chodzi o niejedzenie w ogóle na dwie trzy godziny przed snem, no to spoko, bo to jest też, pamiętajmy, ulga dla naszego układu pokarmowego, on sobie odpoczywa od jedzenia, też musi się zregenerować. Też jeżeli mamy pusty żołądek, wytwarza się więcej hormonów wzrostu podczas snu, szybciej się regenerujemy, wchodzimy w głębsze fazy snu. Jak najbardziej na plus. W ogóle jedzenie do osiemnastej i niejedzenie trzy cztery godziny po przebudzeniu, no to jest już jakiegoś rodzaju forma głodówki, wstrzemięźliwości od jedzenia, a to już ma szereg korzyści z kolei też prozdrowotnych typu apoptoza większej ilości się uruchamia, niechciane komórki potencjalne nowotworowe mogą też się niwelować. Dlatego poczytajcie o postach i o tym jedzeniu bardziej w kontekście prozdrowotnym, a nie w kontekście, że ktoś przytyje czy schudnie. Tyle w temacie. Oczywiście tych mitów jest jeszcze więcej. Kto ma ochotę na więcej, to zapraszam na platformę Motywator T V. Tam macie kursy wideo z rozszerzonym tym tematem. Co więcej, też macie aplikację do zmiany nawyków żywieniowych, generator posiłków, podajecie wiek, wzrost, wagę, macie wygenerowane posiłki, możecie je wymieniać, rotować, więc zachęcam do zapoznania się z tym narzędziem. Opis do niego w przypiętym linku i w opisie filmu. Tyle ode mnie, trzymajcie się.